I lived in Senegal about 13 years. Wow. And before I lived in the Central African Republic.
I ja tutaj mam ustawkę ze swoim ziomkiem. Gdzie ja jestem? Nie mam pojęcia. Gdzie jest mój ziomek? Też nie mam pojęcia. O kurczę, dzień dobry. Jak się spało? No mi się spało, tak powiedziałbym, dobrze i niedobrze. Jakoś tak się kręciłem. Mam wrażenie, jakoś taki wewnętrzny strach mi się włączył odnośnie malarii. Nie wiem dlaczego. Tak mnie ostatnimi czasy pokąsały w ogóle, chciałem powiedzieć pszczoły, komary. Jakoś mnie tak to dziwnie wystraszyło. Przecież jestem teraz pod moskitierą i zawsze staram się, teraz już nie ma bata, zawsze tylko w namiocie. A kto oglądał pierwszy odcinek, ten wie, że namiot, no to miał nie jechać w ogóle do Afryki. Naprawdę powiem wam, że jedyna rzecz, której się tak obawiam, no to malaria. Złodzieje, przeróżni, jacyś tacy, jakieś typy spod ciemnej gwiazdy to są na ostatnim miejscu, z którymi jestem w stanie sobie poradzić. Ale faktycznie, no ta malaria, no i oczywiście Charsony, nie? Bo jak Charson może capnie i ma wściekliznę, to też lipa. Ale malaria najgorsza, bo tego nie jesteś w stanie się za bardzo uchronić. No dobra, repelent, ale ten repelent, no jak nie posmarujesz w jakimś miejscu, to ci przyleci i dziagnie w tym miejscu, w którym nie posmarowałeś. I to jest taka cała abstrakcja tego wszystkiego. Słuchajcie, pokażę wam teraz, gdzie śpię. Śpię u Alana. No człowiek super ciekawy. Poliglota, no to 50 parę lat. Chemik. Teraz gościu buduje taki sobie domek tutaj. Jest akurat w remoncie. I co? I prawdopodobnie będzie tutaj robił restaurację z barem. No i hotelowe pokoiki takie dla turystów. Ojejku. Dobra, a ja wstaję. I trzeba się trochę rozruszać. Pompek tutaj dzisiaj nie będę robić. No bo tutaj normalnie na glebie śpię. To jest normalnie gleba. A tężca nie chcę na łapach. Później jak będę dotykał jakieś jedzenie czy ten, to syf. Syf. Jeszcze raz syf, kierowniku. Mam tu energię. Nie jest źle, moskitiera. Najgorsze to, że wiecie, pogryzły mnie te komary zastrane. Dawajcie, pokażę wam, jak wyglądają włości.
Zobaczcie, tutaj będzie taki hostelik, tutaj będą pokoje, tak jak mi wczoraj Alan opowiadał. Tutaj ma być szambo. Kibla nie ma. Powiedział, żeby lać po bananach. No co leję sobie po bananach. Ale też trzeba w nocy uważać, żeby tam nie wpaść, nie? Bo to głupio by było. Tutaj pewnie z 2 metry jest. No i niestety tutaj jak jest woda, to też są komary. To jest właśnie ten minus. Oj, tutaj jeszcze jest szambo. Podobają mi się te właśnie takie ramy w oknach, widzicie? Na wzór słońca. Ale on to jest taki trochę artysta, bym powiedział. Myję zęby i idę coś na miasto, może pokręcić, coś się po tego, pobujać. Zwróćcie uwagę, to bardziej do majstrów, jak słaby materiał. To jest palma. Zobaczcie, ta palma, ona jest taka, powiedziałbym, ona się rozdwaja, te części jej odlatują. Ona jest nietrwała, ale jest, no powiedziałbym, może odporna na ciepło, na promienie słoneczne. No zobaczymy, jak pod tą blachą się sprawdzi. My zobaczymy, jakby to było moje. Ale powiem wam, że no ja chyba bym jednak zainwestował w takie trochę lepsze drzewo, nie? Żeby to miało troszkę takie, żeby to było na lata. Tutaj tak się chyba nie myśli. Tutaj się zrobi, jak się zepsuje, jak się zawali dach, to się będzie myślało. Ale jak się zawali dach, to ta blacha też się zagnie, spadnie po prostu w dół i będzie trzeba też wydać hajs na blachę. Więc tutaj się chyba tak nie myśli troszkę, powiedziałbym, długodystansowo. Moi najdrożsi, zaczynamy dzień od zwiedzania lokalnego przybytku tutaj. Hello, Alan. Good morning.
Good morning.
How long you stay here in Guinea-Bissau now?
Maybe 8 years.
8 years. And before it was Senegal?
I lived in Senegal about 13 years. And before I lived in the Central African Republic 8 years. So altogether about 30 years in Africa.
Long time, bro.
Yeah, <laughs> long time.
And it's easy to live here in Africa? Country like, be careful.
It depends on what you call easy. It's different from Europe. Some things are easier, some are more difficult. Once you are adapted, it's okay.
Yeah.
But it takes time.
Takes time. 30 years. Long time. Zobaczcie, teraz idziemy sobie internet doładować. Tutaj koleżka w ogóle już całe swoje życie ułożył. W Afryce Środkowej czy w Senegalu powiedział, że nie chciałby mieszkać ze względu na to, że po prostu to nie jego klimaty. Senegal zbyt taki cierpki, Afryka Centralna. Moi drodzy, wojna domowa, niestety nie da się tego przeskoczyć, więc to nie jest dobre miejsce do tego, żeby budować gniazdo. I tutaj właśnie w Gwinei Bissau buduje swoje takie gniazdko, taki mały biznes, który da mu po prostu możliwość życia i przetrwania tutaj.
I dostatnego życia. Tak trzeba powiedzieć, bo tutaj życie jest naprawdę tanie dla człowieka, który no, robi dobry pieniądz, tak? Jeżeli byście zarabiali, moi drodzy, w Europie, w Polsce i przyjeżdżali tutaj, to byście zarabiali tak, załóżmy jeden miesiąc byście zarabiali, a tutaj moglibyście sobie przeżyć na bardzo dobrym poziomie z 4 miesiące. No, taka sytuacja. Trzeba uważać, żeby w gówno nie wdepnąć, bo tu się śmieci pali, tu się nie wyrzuca, nie segreguje. Czarini. Czarini, będzie sraka. Sklepik lokalny, piłkę nawet można kupić. Wszystko można kupić, telefon doładować, lodówka. Co tu mają? Oleje, Maggi są, Manchester piłeczki. Eksperyment prohibido. Tabereno. Okej, czyli projekt, żeby nie palić przy dzieciach. Kłódeczki, standardowy element w sklepie. Wiecie, bo tutaj no jak nie zamkniesz, to ci skroją. Jakieś podpaski, nie podpaski. Co tu jeszcze? Gazowane, niegazowane.
Se vende. Armas si se vende.
Pytam, czy ten pistolet, it's for sale or not?
¿Es para vender o no? ¿Eh?
Doładowanie kupujemy, trochę mu przeszkadzam. Ale ciekaw jestem, czy ta spluwa jest na ten. It possible buy?
He did not reply. He did not reply.
O, okej. Nie odpowiedział, no.
I asked him 2 times.
Zobaczmy, product się trochę zapultałem. Skąd to przyszło? Też prawdopodobnie z Indii albo z Chin. A to wszystko, zobacz, to jest Francja. Français, français. Tutaj majonezik. Zaraz zobaczymy skąd. Z Holandii. Zobaczcie, Holandia. Spluwa wiadomo skąd. Oliwki obstawiam, że Espaniol. Obstawiam, że... Nie, Marrakesz, Maroko. No ma to sens bliżej. Marrakesz, Maroko. Italiano, włoskie. Można też kupić perfumki, Bossa. Mógłbym się przemalować. Ej, a może ja pokoloruję sobie brodę? Kto miałby chęć, żeby kierownik pokolorował brodę na jasno? Dawajcie znać w komentarzach. I tutaj mają jakiś tak pieprz. Zobaczcie w jakich malutkich torebeczkach. Wiecie, no jak nie stać dużo kupić, no to się kupuje mniej. O, grzebyk do brody. Kierowniczy. Jakieś rolki. To jest wszystko, moi drodzy, importowane. To jest wszystko importowane w Gwinea-Bissau. Kraj jest tak mały, że tutaj się nie opłaca nic w ogóle produkować. Tutaj też można warzywka kupić, to już lokalne.
No i oczywiście też cukierki na sztuki. O, się walnąłem stołeczek. Cukierki na sztuki i tak sprzedają cukier. Oni cukier kochają, ale nie stać kupić kilograma, więc kupują w takich woreczkach właśnie. To chyba 50 grams? 50, 100.
One. No, yes, 100.
100 is one.
1 point.
A 50, 50, 50, 50 gram. No więc tak to tutaj wygląda. A to jest taka ichniejsza zmiotka do czyszczenia. Pokażę wam o taką przy świetle, o taką się zmiata tutaj. No, więc ten. Tak to wygląda mniej więcej od strony sprzedawcy. Oczywiście też jajka są. Very nice. Local, local, local eggs. No fajnie, no. I to nie jest tanie. Trzeba wiedzieć, że to, co przejechało tysiące kilometrów, bo żeby z Francji przyjechać tutaj, no to musiało to pokonać kawał drogi, więc i cena musi być adekwatna. Dziękuję panowie. Zobaczcie. Te zbiorniki, butle po gazie. Nie? Płot zrobili z tego. No to jest niesamowite. Się skończyły. Już nabić nie można. To płot machnęli. Tutaj ogrodzenie, rach, ciach, ciach. I działa. Kreatywność poziom 10, a kobietki noszą na głowach, wszystko noszą. Środek ciężkości lepiej rozłożony, więc człowiek może po pierwsze więcej przenieść, a po drugie łatwiej przenieść. A tutaj palenie śmieci. Powiem wam tak, że plastik degraduje Afrykę i tego nie da się zatrzymać, ponieważ to jest biznes. Tak jak zauważyliście w poprzednich odcinkach, woda na woreczki, a później te woreczki po prostu latają wszędzie. Afryka jest śmietnikiem trochę. Tak trzeba to nazwać. No i później oni ten plastik palą i myślą, że już on zniknął. No niestety nie, ktoś musiał to wdychać. To jest restaurante Bar Inor. No i tutaj się przychodzi na melanże. Tutaj się przychodzi na ryż z rybą, z warzywami. Wczoraj tutaj jedliśmy wieczorem, już nie nagrywałem, bo nie miałem siły. Tutaj macie lustereczko. Tu jest oczywiście głośnik, który jest bardzo ważną częścią każdego baru. A tutaj jeszcze wejdę, tutaj kuchnia. Tutaj dziewczyny ogólnie gotują. Ale zobaczcie tutaj. Tutaj już się zaczyna najważniejsze, bo tutaj jest cała kwintesencja imprezy. Czyli fajka wodna, no i oczywiście winiacze, nie winiacze. Winiacze takie w kartonie jak to kosztuje 1,5 euro. To jest białe wino. Mój koleżka mówi, że bardzo dobre. Tutaj chyba jest czerwone wino. No i 1,5 euro to jest jakieś ile za ten? 1,5 euro i to idzie z Portugalii, więc to jest importowane bardzo tanie.
No i jakieś tam maszyny bardzo się lubują w hazardzie. Niesamowicie mocno. Kasyna, te sprawy, wiecie, Afryka jest pod tym względem bardzo mocno podatna. No i jakby ktoś chciał, to by zrobił na tym biznes duży. A znam kilka osób, które na tym biznes robią. A tu dziewczyny gotują. Proszę bardzo, na takich prowizorycznych piecykach węgiel drzewny, rzecz jasna, i ryż się robi, rybka się robi, a mieszkają tutaj. Widzicie pranko? Tutaj jest mieszkanie, nie będę już wchodzić. Kultura wymaga. Patrzcie, moja ręka, jaka jego głowa. Takie dzieci są najgorsze. Wiecie dlaczego? Bo gil z nosa leci, wszystko dotyka, tak? Przychodzi kamerę, dotyka, wszystko dotyka. Brudny, bakterii dużo. No po prostu najgorsze są dzieci. Jak dziesiątka, 10 par dłoni cię zaczyna dotykać, no to jest lipa. Dobra, załączam muzykę, bo bez muzyki to wiecie, to nie życie. When the children, they say branco, what it means?
It means white man.
And it's often, did you hear often?
Yeah, very often. Yeah. Yeah.
And you live here 8 years, bro.
But <laughs> I'm still a white man.
<laughs> But still.
<laughs>
<laughs> Kto mi wytłumaczy, tu jest wioska, znaczy nie, to są przedmieścia miasta, bo to jest przedmieście Bissau. Kto mi wytłumaczy, tu ludzie mieszkają, a tu mają wysypisko. Kto mi wytłumaczy, dlaczego tak się dzieje? Tego to nie dość, że śmierdzi, przyciąga zwierzęta i... No, czy ktoś to jest w stanie wytłumaczyć? Oczywiście, ktoś może powiedzieć, kierowniku. No ale gdzieś muszą to wywalać. No dobra, no ale jak ktoś się uprze, no to można znaleźć jakąś inną miejscówkę do tego, żeby wywalać. Gdzie mój kolega? A, żeby wywalać śmieci gdzieś tak, żeby to oka nie bolało aż tak. Prawda? No i też trzeba zaznaczyć, że tutaj bardzo często się wypala. Wypala się trawę, wypala się pola i to ma sens, bo w naturze też ogień pomaga wielu drzewom wzrastać. Dzięki ogniowi, dzięki popiołowi, bo popiół sprawia, że gleba jest bardziej wartościowa w mikroelementy. Więc ogień jest zbawienny w niektórych częściach. Coś tu się dzieje.
Non risponde.
Kto najbardziej pracuje w rodzinie? No, kto? Oczywiście kobiety. Mężczyźni to śmierdzące lenie, którzy siedzą dnie i bardzo często noce i gadają o głupotach, palą papierosy za hajs, który kobiety zarobiły. Tutaj stacja benzynowa. No tutaj za dużo, wiecie, się nie dzieje.
Siema mordo! No właśnie, to moi koledzy z gimnazjum, wiecie o co chodzi. Ja podróżuję się, szlajam, marnuję czas, tracę się w podróżach. Oni jeżdżą taksówką, pracują, zarabiają. Prawdziwa robota. A nie jakieś tam jeżdżenie po stronach. W ogóle jak teraz w ogóle wrócić do domu stąd? Gwinea Bissau, proszę zobaczyć na mapie. Lecę do was. Lalalala. A się nie boją. <laughs> Boi się czy się nie boi? Zobaczcie, po śmieciach, dobra, nie będę świrował, bo ten... Po śmieciach można bardzo dużo wywnioskować. Co jedzą, co używają. Ale nie będziemy dzisiaj w śmieciach grzebać. A, chłopaki, zobaczcie tutaj. A, ryba.
Peace, peace.
Fish. Rybę mają. Trochę tak się chciałem, wiecie, tak pobawić z nimi, ale oni, widzicie, są oswojeni z białym człowiekiem. Poszli, nazbierali we dwóch, przecież jeden ma 11, drugi ma z 12 lat. Nałowili ryby na obiad dla ojca, który pewnie siedzi z wyciągniętą <clears throat> na ławce przed domem. Ogarnęli, no. Krówki wracają do domu. Zobaczcie, jakie to byczki, krówki są na mięsko. Proszę, to jest... Tak, to jest dobytek. To jest dobytek. Tyle krów to już bogactwo. Ale tak, mają co robić dzieciaki, bo pasą te krowy. To nie jest tak, że te krowy się same pasą. Hello? No właśnie, i tutaj z cztery osoby idą za tymi krowami. O, jest czarek na tym, na smyczce. Gdyby się ktoś zastanawiał, co my robimy, to my toka toka lecimy do miasta. Przy niedzieli, bo dzisiaj niedziela. Lecimy sobie właśnie. Powiem wam, że to kosztuje 50 groszy przejazd. Może nawet nie 50 groszy. Bardzo tanio, bardzo tanio.
Alala fi dunya anina bigeshi dai walla. Baraka fi dunya hanana. Nena bigeshi dai. Kuda shutei kuda. Tebegre shir kuchka. Erengei te kuchka. Te dei negei meshirinei.
Zobaczcie, jaki Hummer stoi. Najbiedniejszy kraj w Afryce. Ale auta co po niektóre, nie po niektóre to powiem wam, że aż mnie zaskakują.
Dobra, wychodzimy. Thank you. Lecim na Szczecin. Jesteśmy w mieście, Alan będzie coś załatwiał tutaj, a ja się pokręcę przy Alanie i pokażę wam troszkę tutaj codziennego życia. Jak wygląda, no powiedzmy to od podszewki, nie? Alan to wiecie, to stary wyjadacz. 8 lat tutaj, języki płynnie, portugalski, francuski, więc go tutaj nie zaskoczą i nie oszukają. Nawet jeżeli będą go chcieli oszukać, no to on zrozumie, bo gość po prostu, wiecie, bo znając języki, oni zakładają, że my tutaj po prostu nie rozumiemy, nie? I między sobą obgadują, a on to rozumie. This is liver.
No, no, no.
This is bone, some meat.
It's not liver.
Not liver.
No, no.
So what is this?
Cassava leaves.
Cassava leaves.
Yeah.
Okay, rice and zobaczcie, dostajecie wszyscy taką michę i z jednej michy ładujecie, nie? Najgorsze jest, wiesz, jak ktoś na coś chory, bo metodą kropelkową, bo jednak na tej łyżce zostaje troszkę tego, no to, no tak tutaj to się je, no. I czasami ktoś przyjdzie tam łychę wsadzi i wiesz, i tam poje z tobą, jak siedzisz i ten. Do you like this food?
Mm-hmm.
It's tasty. Simple, healthy and tasty.
I think so.
Good appetit, amigos. Proszę, tutaj szefowa rybkę wyciąga. Ryż, rybka, sosidło, trochę limonki. Piękna kobieta, młoda, 20 lat, ale trzeba zaznaczyć, że też przedsiębiorcza i umie gotować, ale poziom edukacji tutaj w kraju jest bardzo niski, no co się przekłada też no na taką prostotę, ale jest piękna. Tak szybko jeszcze powiem, bo ktoś napisał w komentarzach: kierowniku, rób dłuższe filmy tutaj z Afryki. Moi drodzy, ja nie jestem w stanie robić dłuższych filmów z Afryki z jednego bardzo prostego powodu. Internet tutaj jest drogi, internetu jest mało i internet jest wolny. I jeżeli chciałbym robić dłuższe filmy, wiązałoby się to z kosztowniejszym przesyłaniem, dłuższym, a tak dobra, jak dałoby się to przełknąć te koszta, bo byśmy zrobili sobie live'a i zbiórkę na te przesyłanie, ale chodzi o czas. W momencie, kiedy coś się wysyła bardzo wolno, to muszę niekiedy jeden odcinek wrzucać całą dobę. Więc wyobraźcie sobie, gdybym wrzucał codziennie odcinki, musiałbym być w tej podróży naprawdę długo, więc trochę wyrozumiałości, dobra? Afryka w sercu, bo to jest motyw chrześcijański, zobaczcie na palce. Afryka w sercu, uciemiężona kolczastym, chciałem powiedzieć, cierniami, ale wciąż w sercu tętniąca. Powiem szczerze, że nie wiem, co Alan tam kombinuje. Tutaj jest bardzo w Bissau dużo hoteli, ale powiem wam, że te hotele nie są obłożone, bo umówmy się, no ceny hoteli to są 300-400 zł, to nawet dla takiego kierownika jest drogo. Naprawdę musi przyjechać albo przylecieć ktoś po prostu dziany, kogo stać na taki hotel. No bo co, zapłacilibyście 300 zł za taki hotel? No nie zapłacilibyście, nie?
Nie świrujmy, już lepiej w namiocie spać, a 300 przeznaczyć na przykład na jedzonko i na internet. Zobaczcie, jak osiedle się ogólnie ma. Jesteśmy w stolicy, ale ta stolica wygląda autentycznie jakby, o, widzieliście, na ziomka wywalił na ulicy, tam wyrąbane. Jakby po prostu spała. Ale perfumes arabes. Wow, looks so beautiful, like when you compare <laughs> with this, what we have around. Zobaczcie, piękny sklep z perfumami. Ładnie wygląda. Arabskie perfumy. No ładnie, widać, wszystko się zgadza, tak jak w Europie. A tutaj bach, śmieci na śmieciach. Zobaczcie, czuję się, jakbym był w jakimś poapokaliptycznym miejscu. Ludzi nie ma, bo dzisiaj niedziela. Normalnie to trochę tutaj ludzi by było więcej. Ale zobaczcie, tak to wygląda. Dziwnie. Dziwnie się czuję. Bardzo dziwnie. Licznik na energię. Tak samo wbijasz, doładowywujesz i możesz korzystać z elektrycznych rzeczy. Inaczej to niestety też by się nie sprawdziło. Większość krajów tak ma, moi drodzy. Na doładowanie, jak telefon. Zobaczcie, moi drodzy, to jest stare miasto tutaj, które jest renomowane. Renomowane. Nie, nie, to chyba nie to słowo. Odnawiane. To jest stare miasto, które jest odnawiane, moi drodzy. I jak rzucicie okiem, tam macie jeszcze stary, stary balkon tutaj. Obok jest troszkę odnowiony. Powiem wam, że ma to swój klimat, ma to swój urok. Pulpet się wyciąga. Gorąco leży sobie na chodniku. Pilnuje apteki. Kolega ma problemy z wyciągnięciem pieniędzy, bo robi teraz remont, więc tych pieniędzy potrzebuje bardzo dużo i coś po prostu ten bank mu nie chce w ogóle, wiesz, tych pieniędzy wydać. Ja wziąłem też trochę więcej pieniędzy, będę miał około tam 400 zł w kieszeni, po to, żeby się później nie martwić, jak przyjadę do Gwinei, żeby później nie wymieniać, nie jeździć po bankomatach i tych sprawach. No więc taka sytuacja, kolega się słabo czuje, ja mówię, że słońce ci napaliło, bo jak nie masz, wiesz, bereta, no to ci słońce napali i no i to niestety organizm eksploatuje bardzo mocno, moi drodzy. Ja się jakoś tak dziwnie czuję, jakby mnie coś tam w gardle łapało. Zobaczcie, jaka fura, Porsche Cayenne. Proszę. Gwinea Bissau pozdrawia. Zobaczcie tutaj na mieście, tutaj po prawej stronie, to jest takie dość ciekawe, bo to jest nieoficjalne zawiadomienie. Prohibido urinar, czyli nie szczaj na mój płot, bo jeżeli będziesz szczać, to mandat będzie wynosił 2000 cefa. 2000 cefa to jest 15 zł za szczanie na ten. Ale też zauważcie, jakie kształty tutaj przewodzą, pupa musi wystawać mocno.
Pupa musi być duża, taka mięsista, to wtedy jest dobra, dobry shape, dobry kształt. Ale kto będzie egzekwował 2000 sefa, moi drodzy, za lanie na mur? No nikt nie wyegzekwuje. Nie ma opcji, żeby wyegzekwował. <laughs> No ciekawe. No ale tutaj młode dziewczyny no to chcą mieć taką dużą pupcię. No pupcię, pupę. Pupencję. Pupulę. Wielką. Bo wtedy jest, wiecie, wtedy jest, kurczę ten, ale od chłopaków się nie wymaga nic. Panowie mogą być szczupli, najlepiej, żeby wysportowani, ale dziewczyny to, wiecie, wdziękami muszą kusić. Siedzimy na przystanku teraz, na Madinę będziemy łapać. Tutaj z chłopakami sobie rozmawiam, ale no ciężko powiedzieć, że wiesz, nie znasz portugalskiego. Wiecie, o co chodzi, ale powiem wam, że kurzy mocno po nosie. Moi drodzy, bardzo wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Proszę zostawić po sobie ślad węglowy. Kto nie subskrybuje, to zapraszam do subskrybowania kanału, ponieważ jest to bardzo ważne dla rozwoju. Proszę czapki pogłaskać i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam z Czarnego Lądu.
Hey, amigo!
See you, amigo!